Cześć! W ten niedzielny poranek zapraszam Was na początku na fajną imprezę rodzinną, ale również dla fanów motoryzacji zlot pojazdów elektrycznych. Impreza w Ząbkach startuje o godzinie jedenastej. Zapraszam wszystkich, mnóstwo atrakcji. Ale obietnica, co robi poseł? E, przyjęło się, że jest to po prostu zwykła maszynka do głosowania, ale to jest nieprawda. Jest to wypaczenie tak naprawdę prawdziwych funkcji e, każdego posła, każdego parlamentarzysty. Oczywiście jest to ostatni etap prac legislacyjnych, który jest najczęściej komentowany w mediach i być może stąd pewnie też i ten stereotyp, ale prawdziwy poseł przede wszystkim ma bardzo dobry kontakt ze swoimi wyborcami, z mieszkańcami, z przedsiębiorcami, słucha ich i wyłapuje problemy do rozwiązania, które po prostu przed nimi stoją. Próbuje je zamienić w pewne projekty rozwiązań legislacyjnych. Bierze aktywny udział w pracach komisji, gdzie również różnego rodzaju dokumenty są przed głosowaniem szlifowane, dopracowywane, są nanoszone poprawki. Zerknijcie sobie, naprawdę te dokumenty po prostu potrafią bardzo żyć. W związku z tym fajnie, jeżeli poseł ma po prostu też bardzo dużo doświadczenia życiowego, z, zarówno po prostu z, zna swoją społeczność lokalną, ale również e, problemy, z którymi zmagają się przedsiębiorcy, a ich mamy sporo i o nich również musimy zabiegać. E, w związku z tym te doświadczenie, wykształcenie, ale i chęć i umiejętność dobrego kontaktu jest niezwykle ważna. To jest prawdziwy poseł, ten, który się potrafi zaangażować. I takich dobrych, skutecznych wyborów Wam życzę. Pozdrawiam!